Witam was, moi drodzy, kolejny odcinek Atomowej Pogody. Jesteśmy generalnie mówiąc w czarnej... W czarnej życi. O Jezus Maria, oni sami się rozwalają. To co mi się bardzo podoba. Kurczę, bladę. Dobra, w każdym razie o co tutaj chodzi? E, bijemy się z monolitem. Musimy się przedostać przez to miejsce. E, a że niestety nie mamy tutaj ani możliwości... E, może inaczej, nie mamy nikogo, kto by nas ubezpieczał. Nie mamy tutaj możliwości przemieszczania się z miejsca na miejsce za bardzo. Możemy tylko biec, pobiec na plac tej budowy. I to tyle, co możemy zrobić. A tam oni właśnie są, więc to nie jest raczej najlepszy pomysł. W każdym razie ja może przeładuję. I ktoś już biegnie, słyszę. Już, już, już słyszę jego kroki. On tutaj stoi. W kolano? Pięknie. Śmiertelny strzał w kolano. Podoba mi się to. Jest jeszcze jedna kwestia. Ja się boję, że oni się tam e, odradzają. Dobra, pięknie. Prosto w... Uła. Prosto w kroka chyba dostał. Dobra, mamy trzysta pocisków, nie jest źle. E... Dobra. E... Jest ich jeszcze sporo. Widzę, że... No właśnie. Tak mi się wydaje, że oni się tam pojawiają cały czas. Mamy granaty, no dobra, możemy zrobić użytek z granatów. Co prawda nie będzie raczej tego za... Efekt nie będzie taki, jak bym oczekiwał. No ale dobra, rzućmy to, zobaczmy. Nic. Ktoś chyba dostał. Ojej. Ojej, ojej, ojej. Nożeż dostałeś prosto w oko. Pięknie. Yy, jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłem na jednym z filmików, to to, że przeciwnicy strasznie oszukują. W tym sensie, że kierują lufę w jedną stronę, a pociski lecą w zupełnie inną. Więc było to coś, co mnie bardzo zirytowało. A ty co tutaj robisz? Ciebie tutaj nie powinno być. Dobra, uleczmy się. Nie mamy czym, cudownie. Zapomniałem, że przecież mamy takie, takie suche zapasy, że tak powiem. E, więc tak, moi drodzy, trochę to nie w porządku. Dobra, masz coś jeszcze? Nie masz nic. Eee, spróbujmy. Dobra, jest apteczka, jest to. Dobra, wycofujemy się. Moglibyśmy teraz wbiec. To by nie był chyba głupi pom. Dobra, wi- widzę ich tam. Są. Może możemy się tutaj schować? Nie jest to najlepsze miejsce, ale... Dobra.
Prosto w kroko. Tak jest, śmiertelny postrzał w kroka. Okej, wiem, że jest ciemno, wiem, że nic nie widzicie. Ja też, prawdę mówiąc, niewiele widzę. Dobra. A oni i tak wiedzą, gdzie my jesteśmy. No właśnie. Co? Dobra. Cholera jasna, nie w tym momencie, nie w tym momencie, proszę. Dobra. I sześciu, jeszcze jest sześciu. To znaczy, ten licznik pewnie jeszcze pokazuje naszych. Ich tam widzę trzech przynajmniej, może trzech jest, dobra, czyli trzech mamy do rozwalenia. E, idzie nieźle. Boże, oby się udało. Dobra, dobra, słyszę, słyszę. Jest, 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 jest. Był. Pięciu, dobra, to jeszcze dwóch. Biegnie. Słyszę cię, jesteś, jesteś. Byłeś? Jeszcze jeden. A Boże, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, jak myślicie, gdzie on może być, przeładujemy szybko od razu. Eee, nie podoba mi się to. Nie lubię jak... Nie lubię takich sytuacji, bo on może gdzieś wyjść za rogu. Bo może gdzieś się okazać, że z... gdzieś nas śledzi. Ale jest to piękne, jest tu dużo miejsca do tego, żeby się chować, żeby prowadzić ogień, ale no niestety jestem sam. Tu jesteś? Nie macie tu. Dobra, ja zrobię tak. Za... Chyba... Słyszałem gościa? Nie wiem, ja w każdym razie zapiszę. Chociaż boję się, że to zły pomysł. No ale dobra. Co już się stało, to się nie odstanie i idziemy dalej. E, latarka to też głupi pomysł. Dobra, wiecie co? Ja zrobię tak. E, nikogo tutaj nie ma. Póki co, więc ja wezmę wszystko, co oni mają. No, może nie wszystko, ale to, co najpotrzebniejsze. E, zbliża się noc chyba. Z tego, co widzę. To nam się nie przyda? Dobra, weźmiemy, weźmiemy. E, poza tym, o właśnie. Nie wiem, aha, już wiem czemu, dobra. Nie mam dużo amunicji. No właśnie, to jest to. Ile mamy tej amunicji? Zobaczmy, trzydzieści osiem pocisków. No, mam nadzieję, że starczy. Apteczki żaden z was oczywiście nie ma.
Dobra, jakaś stara broń. E, myślicie, że on gdzieś tam jest? Cholera wie. Coś mi się nie zgadza. Wydaje mi się, że jego już nie ma, ale... Ale nie dam sobie nic uciąć. Wiecie co? No tutaj na pewno nic nie będzie. Może jakiś schowek, coś w tym stylu? Nie, nie. On by nas już dawno wyhaczył, gdyby był. Jeden, dwa. Dobra, idziemy. Idziemy do budynku. E, przeszukam go jeszcze. Może uda się coś dla nas. Może coś skapnie nam. Już nie mówię o artefakcie, ale naprawdę przydałyby się podstawowe zasoby. Właśnie w postaci apteczki. Może być. Eee, czym już przeszukiwałem? Przeszukiwałem. Dobra. Tam jeszcze chyba na górze są jakieś trupy. A jak mi ktoś wyskoczy, to naprawdę uduszę. Dobra. Pusto. No, świetnie to zaczyna wyglądać o zachodzie. Dobra, tu nic nie ma. <clears throat> No okej, wygląda na to, że wszystkich ukatrupiliśmy. Hurra, wreszcie się udało. Nie, poważnie, to było... To było ciężkie zadanie. Dobra, pozbierajmy trochę jeszcze amunicji. No dobra, niech będzie do Kałasznikowa też. W sumie, w sumie, w sumie, czekajcie, czekajcie. On powinien mieć jeszcze amunicję. No właśnie taką. Chociaż, czekajcie, czekajcie. Wątpię, żeby to było lepsze. Nie, jest dużo gorsze, okej. Ojej, kolega zleciał. Dobra, to też sobie weźmiemy. No i mam od razu trochę więcej amunicji, bardzo dobrze. Dima kursor. Ojej, dobra. A przy okazji tego pana sobie obrabujemy. Yy. No i dobra, trochę amunicji już jest. Nie jest najgorzej. Jakoś myślę, damy radę. Skoro już tutaj sobie poradziliśmy, to może nie będzie tak źle. Dobra, w każdym razie, żeby już... Cholera jasna, żeby już nie przedłużać, to postaram się jak najszybciej ten budynek zwiedzić.
I będziemy ruszali dalej do chłopaków, którzy tam na nas czekają. Dobra, tutaj byliśmy. Nie będziemy tego powtarzać. Obyś się nigdzie nie krył, skubańcu. Nie, nie macie już. Dobra. I kolejne pięterko, tym razem już szczytowe. Yy, czy oni tam gdzieś... A nie, tu jeszcze jest coś. Dobra, ale tutaj raczej nikogo nie ma. Mhm, mhm. Bardzo fajny budynek, bardzo mi się podoba. O, za to tu jest coś, coś, jakieś właśnie takie małe... Yy... No mam nadzieję, że to się nie urwie. Nie, no nie powinno. O Jezu, wiecie co, tego bym się nie spodziewał, naprawdę. Ja myślałem, że to jest obiekt bardzo statyczny i bardzo, że tak powiem, trwały, nieruchomy, a tu proszę, taka niespodzianka. Fizyka w Stalkerze. Aha. Gratuluję sobie sam. E, dobrze, że się nie zabiliśmy. To była głupota, dobra, wiem. To była głupota, ale już nie będę e, ładował stanu gry. Okej, dobra, moi drodzy, możemy ruszać dalej wreszcie. Wreszcie coś się ruszyło. Myślę, że w tą stronę musimy pójść. Zbliża się noc. Nie chciałbym... Yy... Bardzo bym nie chciał, żebyśmy jeszcze jakąś akcję yy, w nocy prowadzili. Będzie ciężko. No chyba nie tędy. Chyba nie. O, no proszę. Kim ty jesteś? Ty jesteś wojskowym, ale ciebie nie da się obszukać. Nie, to nie. E, wiecie co? Nie. Chyba nie tędy. Jeszcze się okaże, że i tak będziemy musieli się wspinać. Ja bym w ogóle... Właśnie, zapomniałem zupełnie o... o tej konstrukcji, którą nazywałem Okiem Moskwy. A może nią nie być, ale ja bym chętnie tam zobaczył, czy to jest... Nie, to musi być to. To po prostu musi być to. Wiecie co? Nie. Dobra, musimy po prostu wyjść oknem i tyle. Tylko pozwólcie, że ja jeszcze sobie tutaj wejdę na to. O dobra, już świerszcze pięknie śpiewają. Eee, nastał wieczór, czyli jest pewnie po osiemnastej. A, po dwudziestej nawet, no proszę. Dobra, odpocznij trochę. Czy tam niczego nie ma? Tu jest anarchia, tu jest e, ciemno i tyle. I to tyle. Wiecie co, to chyba naprawdę jest oko Moskwy.
Czy naprawdę nie można tam wejść? Eee... Dobra, ojej. Jesteśmy zbyt wyczerpani. Eee... Kurczę, nie widzę. Prawdę mówiąc, nie widzę, czy da radę tam się dostać. Byłoby bardzo fajnie, chociaż wątpię. Może to być po prostu takie, taka kusząca ozdoba. Tu widzę jakieś budki transformatorowe, tutaj coś jeszcze, tu jeszcze jakaś kolejna budka i tyle. No dobra, przyjmijmy, że to jest oko Moskwy, no. Jest. Chyba jest. Poznaję tę konstrukcję. A może to jest takie małe oczko, no po prostu takie oczęto. No dobra, wychodzimy stąd i idziemy dalej. Już nie będę was zanudzał. Chociaż bardzo fajny ten budynek, bardzo mi się podoba. Czy damy radę przejść tędy, wyjść tutaj? Chyba nie. Będziemy musieli pewnie przejść gdzieś... Właśnie, my musimy gdzieś tam przejść. A ciebie przeszukałem jeszcze? Już? Tak, przeszukałem. Jest problem, wiecie co? Jest problem, bo nie wiem, jak tam wyjść na drugą stronę. Możemy iść na pierwsze piętro i chyba to zrobimy. Bo chyba to najbardziej prawdopodobne wyjście. Coś tu jest, coś tu jest. Czego ja wcześniej nie zauważyłem. Eee, zmieścimy się? Cudnie. Przyciski, których nie używam, ale dobra. Eee, wolałbym oczywiście apteczkę. Dobra. Wygramolimy się. Jesteśmy. Okej. Chłopaki czekają, chłopaki się niecierpliwią. Wy pewnie też już macie dosyć tego budynku. Eee, dlatego, dlatego idziemy. Eee, nie wiem, jak to wykombinować, ale jakoś to przekombinujemy. Dobra, tutaj mamy jakieś rusztowanie, po którym pewnie... Cudnie. Dobra. Dokładnie tak. Udało się. Czy można było tutaj... W... Można było skorzystać z tego rusztowania? Ale to jest wejście od tyłu, to zanim byśmy tutaj doszli, to oni by nas e, rozszarpali po prostu. Okej, e, brama wyjściowa, brama wyjściowa, tak, na to wygląda. Jeszcze tylko tutaj sobie zerknę na szybko i wszystko. Pięknie, pięknie to wygląda, naprawdę. Fantastycznie. No ale dobra, obiecałem, że idziemy, to idziemy. E, szkoda mi to opuszczać to miejsce, no ale cóż.
Ej, najemniku, dobrze cię widzieć.
E, cześć. No was też.
Wyjście z Limańska jest bardzo blisko, ale musimy mieć się na baczności.
Okej.
Szybciej.
To ja pozwolę sobie zapisać grę. E, tam coś jest. Aha.
Snajper na wieży, kryj się.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Na wieży. Snajper. Mam się podkraść do snajpera. Aha. Taki wuj, jak się podkradniemy do niego. Poza tym jest ciemno, ja nic nie widzę.
Nowe zadanie. Wróć do dowódcy. Co to już? Gdzie jest nasz dowódca? Tutaj się ukrywa.
Te gnidy postawiły ogrodzenie i podłączyły je do prądu. W mieście nie ma źródła prądu. To oznacza, że musi być tu gdzieś generator zasilający ogrodzenie.
No raczej.
Kable prowadzą do budynku po prawej. Odwrócimy uwagę snajpera, żebyś mógł wejść do budynku instytutu i wyłączyć ten generator.
Instytut? E, dobra, ruszamy. Nie wiem, czy to ten budynek. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale... Tak, ten. Ten, ten. Świetnie. No to teraz będzie akcja po ciemku. Boże, ja nic nie widzę. Okej. Zróbmy tak. Przywitajmy się kulturalnie. Chociaż może nie. Dobra, może to było złe posunięcie, bo mogłem to zrobić po cichu, ale okej. Niech już będzie. Odszukać generator. Już zadanie wykonane? Eee, widzę, to chyba nie ten budynek, chyba że będziemy mieli możliwość przejścia na drugą stronę. Dobra, przedostanimy się tutaj. Są jakieś skrzynie. Puste niestety, no oczywiście. Widzę, że teraz to miejsce już chyba zostało rozszabrowane. Niestety. To, czy to jest ten budynek? Tak, to jest ten budynek. To jest budynek instytutu, czyli ja w ogóle wlazłem w złe miejsce. Chociaż dziwne, bo to tutaj pokazywał znacznik, więc nie mam pojęcia dlaczego tak, a nie inaczej. E, w każdym razie widzę tutaj jakąś drabinę. Więc no nie podejrzewam, żeby te budynki były połączone. Ale noc wcale nie ułatwi nam zadania. Nie ułatwi. Okej, ale są tutaj jakieś różne śmieciuszki, na przykład coś, na przykład puste pudełeczka, z którymi nic raczej nie zrobimy. Nic, pusto. Eee, gra nas nie nagradza wcale. Nie podoba mi się to. Wybaczcie, jeśli nic nie będziecie widzieli, ale ciężko mi to, <clears throat> ciężko mi tutaj cokolwiek poradzić w tym momencie, bo... No proszę, jest apteczka. Spadła. Musiała spaść przez sufit. Hm. Magia. Ale to zona to nie powinienem być zdziwiony. E, dobra, idźmy do tego instytutu. Słyszę tam gości, albo to nasi są, dobra. Niech i tak będzie. Czemu ja ganiam bez, bez broni? Przejdziemy tędy?
Dobra, jeszcze do tego wykonamy szybki zapis, żeby nas nic nie zabiło. No właściwie jak nas zabije, to przynajmniej będziemy zaczynać od tego miejsca. <clears throat> Dobra. Nie, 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 cholera. Ten instytut raczej nie będzie przyjaznym miejscem, więc... Eee, nawet nie wiem, czego tu się spodziewać, cholera. Eee, nie! Wiecie co? Chyba nie tutaj mieliśmy wejść. Znaczy do tego budynku, tylko nie wiem jak. Eee, tam ktoś był. Okej. Cicho i pusto. Rury. Okej. Eee, tak to wygląda? Tak. Prawdopodobnie musimy się przedostać po rurach. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, jak to zrobić, ale no... Mam nadzieję, że dobrze wykombinowałem. Tu da się wejść? Nie da się wejść. Cholera jasna. Yy... Tak, tak, tak. Słyszę. Słyszę wasze tam pogaduszki. My sobie przejdziemy tędy. Mam nadzieję, że nie przypłacimy tego życiem. Chłopaki, nie strzelajcie, to tylko ja. Latam jak kot z pęcherzem, ale to nie moja wina, bo... Znaczy w sumie to moja. Nie będę się nawet tłumaczył. Dobra, to chyba... Dobra, tutaj musimy wejść, to na pewno, ale teraz co dalej? Na górę. Tylko że na górze... Czekajcie, gdzie była ta drabinka? Tu jest. E, musimy pewnie wyjść tutaj na dach i... I dalej kontynuować... Ojej, zmęczyliśmy się. Dobra, odpoczniemy trochę na dachu. Oni się tam strzelają. Mam nadzieję, że nie zginą nam. Widzę, że się trzymają jakoś chłopaki. Więc jest okej. I pewnie tutaj, tak jest. To jest tu. Dobra, odpoczniemy sobie tutaj chwilę na dachu. Ja zapiszę grę i zobaczymy się w następnym odcinku, w którym będziemy zwiedzać instytut. Mam nadzieję, że to będzie coś ciekawego pokroju laboratoriów ze Stalkera pierwszej części. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.